Cześć kochani, zapewne wielu z Was zna pana Jerzego Ziębę. Jak wiemy, ma on wielu przeciwników, jak i wielu zwolenników, a jego kariera jest dość kontrowersyjna. Postawili mu zarzuty i jego współpracownikom, także sprawa robi się bardzo poważna, a ja zapraszam. Jak wiemy, pan Jerzy Zięba, pozwolę sobie tutaj podawać imię i nazwisko, ponieważ wydaje mi się śmieszne takie traktowanie go jako kryminalisty, jak jeszcze nie ma wyroku sądu. Nie wiem, jakoś dla mnie to jest takie obraźliwe, Jerzy S. i pasek czarny, jak wszyscy wiedzą, o kogo chodzi, nie? W artykułach te właśnie zdjęcia z czarnym paskiem jak taki największy przestępca. Trochę żałosne. Oczywiście na medycynie to ja się znam jak na piłce nożnej. Wiem tyle, ile sama mogłam sobie zaobserwować na swoim przykładzie. I nie będę się tutaj wymądrzać, bo nie mam odpowiedniego wykształcenia. No właśnie. I pan Jerzy chyba też nie. A prokuratura stwierdziła, że sprzedawał leki. Tak pokrótce, bo to uzasadnienie jak dla mnie jest dość dziwne. Ja wam o tym powiem i wy mi powiecie, czy ja mam rację, czy nie mam racji, bo wy czasami... Bo to pokrótce, bo tak naprawdę dla mnie to uzasadnienie jest dość dziwne, więc dajcie mi znać, czy będę miała rację, czy nie, bo wiecie więcej niż ja w takich tematach. To się douczę. Ale o tym za chwilę. Najpierw sprawdźmy, co tam piszą właśnie o panu Jerzym w Business Insider. Od 5 lat więzienia grozi propagatorowi pseudomedycyny Jerzemu Z. W czwartek w sądzie rejonowym dla Warszawy Śródmieścia w Warszawie ma ruszyć proces w jego sprawie. Prokuratura oskarżyła go o sprzedaż produktów leczniczych bez pozwolenia. Sprawa miała swój początek w kwietniu 2019 roku, kiedy policja w asyście warszawskiej prokuratury weszła do magazynu firmy związanej z Jerzym Z. Ten znany przedsiębiorca zamieścił wtedy relację na portalu społecznościowym, w której wynikało, że w siedzibie firmy są funkcjonariusze i zabezpieczają towar, który jest sprzedawany w sklepie. Jest u nas policja, która przyjechała zaaresztować nam produkty na zlecenie prokuratury. Jestem po rozmowach z policją. Policja przyjechała zaaresztować produkty, które sprzedajemy rzekomo jako leki. Mówił Jerzy Z. na jednym z filmików zamieszczonych w internecie. Tak, pamiętajcie, że ja czytam z tej gazety, więc to Jerzy Z to jest po prostu cytat z gazety, nie będę im zmieniać artykułów, nie? Prokuratura informowała wtedy, że nadzoruje dochodzenie dotyczące wytwarzania, importu lub obrotu produktami leczniczymi. Postępowanie w tej sprawie zostało zainicjowane pisemnym zawiadomieniem dokonanym przez Rzecznika Praw Pacjenta, który na podstawie opinii biegłych wyraził podejrzenie, że Jerzy Z sprzedaje produkty lecznicze bez wymaganych zezwoleń. Śledczy przekazali wówczas, że zabezpieczone w magazynach firmy produkty zostaną poddane ekspertyzie celem ustalenia ich rzeczywistego składu i charakterystyki. Ja bym chciała tylko zaznaczyć, że oni się tak spieszą, że niedługo połowa z tych rzeczy pewnie będzie po terminie. No.
A to taki żart. We wrześniu 2020 roku do Sądu Rejonowego Warszawa-Śródmieście w Warszawie trafił akt oskarżenia w tej sprawie. Prokuratura oskarżyła Jerzego Z., że od 4 września 2015 roku do 21 listopada 2017 roku, działając wspólnie i w porozumieniu z Haliną K. i Piotrem D., jako prezes zarządu spółki zarządzającej inną spółką, wykonywał bez wymaganego zezwolenia działalność gospodarczą za pośrednictwem stron internetowych w Warszawie w zakresie obrotu produktami leczniczymi. Grozi za to od 3 miesięcy do 5 lat więzienia. Na przedmiotowych stronach wystawił ogłoszenie, słuchajcie, o sprzedaży produktów leczniczych, które spełniały kryteria przyjęte w definicji produktu leczniczego określone w ustawie na skutek przypisania im w ulotkach informacyjnych zamieszczonych na stronach internetowych właściwości zapobiegania chorobom lub ich leczenia. I ja tutaj dam stop i tutaj chciałabym, żebyście powiedzieli mi, czy mam rację, czy nie. Jak ja to widzę. To znaczy, że jeśli wezmę, teraz strzelam, zioło takie jak świetlik. Wiecie, co to jest ten świetlik. I ten świetlik, to zioło, herbatę ekspres. Napiszę na ulotce tam, że ona leczy zapalenie spojówek, bo mi zazwyczaj leczy. I dzieciom moim też. To czy to oznacza, że to jest wtedy lekarstwo, czy to jest wtedy zielarstwo? Tak się tylko zastanawiam. Także możecie dać mi znać w komentarzu. Tutaj chodzi właśnie o czyn z artykułu 125 ust. 2 ustawy z dnia 6 września 2001 roku Prawo farmaceutyczne, informowała prokuratura okręgowa w Warszawie. No, dlatego ja tutaj stawiam to pytanie. Jeśli ktoś z Was jest obeznany i może mi wyjaśnić, czy to tak właśnie działa, że jeśli ja na witaminie C, nie wiem, napiszę leczy zapalenie pęcherza, no to to wtedy będzie lekarstwo na zapalenie pęcherza? Czy trzeba tam napisać, chyba że tam trzeba właśnie napisać, wspomaga leczenie zapalenia pęcherza. No ale co dalej? Dodała, że Jerzy Z. został również oskarżony o to, że od 4 września 2015 do 30 kwietnia 2019, działając wspólnie i w porozumieniu z Haliną K. i Piotrem D. jako prezes zarządu spółki zarządzającej inną spółką, wprowadzał środki spożywcze powszechnie spożywane, szkodliwe dla zdrowia lub życia człowieka. Spożycie tych produktów w warunkach normalnych i zgodnie z przeznaczeniem może spowodować negatywne skutki dla zdrowia lub życia człowieka z uwagi na przekroczenie bezpiecznego dziennego limitu spożycia, jak również zawartość substancji zanieczyszczających lub zanieczyszczeń mikrobiologicznych w ilościach przekraczających dopuszczalne poziomy określone w rozporządzeniach, podawała prokuratura okręgowa w Warszawie.
Na początku marca Sąd Okręgowy w Poznaniu prawomocnie skazał Jerzego Z. w innej sprawie. Sąd uznał go za winnego znieważania i zniesławiania poznańskich lekarzy. Sprawa dotyczyła wpisów w mediach społecznościowych. Sąd skazał go na karę 6 miesięcy ograniczenia wolności, zobowiązując go do wykonywania nieodpłatnej, kontrolowanej pracy na cele społeczne w wymiarze 30 godzin w stosunku miesięcznym, a także zasądził od niego na rzecz Polskiego Czerwonego Krzyża kwotę 20 tysięcy złotych tytułem nawiązki. No i tak, bardzo dużo ludzi ufa panu Jerzemu. Zapewne dlatego, że zrazili się do lekarzy, zrazili się do kolejek, do specjalistów, skutków ubocznych leków lub po prostu jakiegoś braku nadziei. Ludzie szukają rozwiązań, chcą wierzyć w to, że wyzdrowieją lub lepiej zadbają o swoje zdrowie niż koncerny farmaceutyczne. I oczywiście jest w tym dużo racji, bo jakby nie patrzeć, jeśli my przestaniemy chorować, to oni przestaną zarabiać. I nie ma co ukrywać tutaj, że tak nie jest. I to nie brzmi nawet foliarsko, to jest rzeczywistość, to jest fakt. Jednak wszystko to, co robimy, pijemy, łykamy, wstrzykujemy, powinno być bardzo dobrze sprawdzane. I warto zasięgać informacji w wiarygodnych źródłach. A najlepiej i z jednej, i z drugiej strony. Bo już nawet ja pominę fakt, że coś działa na jednego, a na drugiego w ogóle. A w tym wszystkim chodzi przede wszystkim o nasze bezpieczeństwo. Taka sytuacja z mojego życia. Ja biorę takie leki, że moja koleżanka po nich się przewracała, a mi nic nie jest. Siedzę z wami tutaj, nagrywam, gadamy sobie pitu pitu. Pośmiejemy się. Jest okej, jest luz. No może przytyłam, ale no. Ale chodzę, myślę, kombinuję. Więc jest dobrze. I to pokazuje, jak jeden lek na różne osoby może mieć różny dziwny wpływ. I czasami sobie może mi tu coś nie wyjdzie, ale jakoś sobie zawsze radzimy, nie? I uważam, że dobrze, że ktoś nadzoruje sprzedaż takich leków. To znaczy leków, specyfików ja bym to nazwała. Bo mogą one mieć wpływ na nasze zdrowie i życie. I ja pominę tutaj fakt, że zaraz w komentarzach pewnie przeczytam, że oni specjalnie tak kontrolują, żeby wyszło na korzyść koncernów farmaceutycznych. Żeby te koncerny mogły zarabiać. Żeby zabrać prawdziwą medycynę, a dać tą, co nas truje. Wiem, że przeczytam takie komentarze. I spoko. Tylko że ja nie mówię, że tak nie jest. To sobie zapamiętajmy. Oczywiście wierzę też Dlatego nie ma co popadać w skrajności. Oczywiście zobaczymy, jak potoczy się ta sprawa. A wy co myślicie o całej tej sytuacji? Dość trudnej zresztą. Popieracie takie leczenie w całości? Częściowo, czy może w ogóle? Czekam na wasze info w komentarzach, a ja was buziam. Pa!